Będą wysiewane nasiona roślin miododajnych. Tu być może żmijowiec będzie siany, może bławatek. No jeszcze tak się nie zdecydowaliśmy, które nasiona, może miodnik. No zobaczymy. Na razie orka. Możemy pozwolić sobie na solidną orkę w tym roku, bo wilgoci jest, co widać, dosyć sporo. Pług ma co robić. Mimo że te pola w zeszłym roku były zalane kilkukrotnie, bo z wiosny 3 razy, później w sierpniu przyszła powódź i zalała 4. raz, to gleba wygląda bardzo dobrze, jest w bardzo dobrej kulturze i w świetnej kondycji. Ale to też jest zasługa EMów. Firma Probiotic Polska w zeszłym roku wyszła z taką pomocą do rolników na terenach zalanych i wspomagali nas w przywróceniu struktury gleby po powodzi do takiego stanu, jaki powinien być. I dawali w ramach pomocy rolnikom EMA Pharma na rekultywację terenów zalanych. I między innymi również nasza gmina Boleszkowice od firmy Probiotic Polska dostała EMA Pharma w takiej ilości, w jakiej było potrzeba. Kto ile miał pól ornych zalanych, tyle dostał na rekultywację. Także tu w tym momencie chciałabym podziękować w imieniu swoim i tu moich kolegów, koleżanek, rolników z gminy Boleszkowice, którzy dostali EMA Pharma. Bardzo podziękować, bo jednak efekt jest niesamowity. Ziemia pięknie się przewraca, nie jest w ogóle zbrylona, struktura jest gruzełkowata. Mimo to, że była zalana, utrzymała strukturę gruzełkowatą. Ale wilgoci jest bardzo dużo. Czuć ją w dłoniach, ale spójrzcie, jaka jest struktura. Jakby w ogóle przez nią nie przeszło czterokrotne zalanie. Piękna gleba. Cudowna. To jest to, co ja zawsze mówię. Zduszamy po naciśnięciu kciukiem, pięknie się rozsypuje. Emy zrobiły swoje i to jest dla wszystkich tych, którzy mówią, co tam emy? One nic nie działają, one nic nie znaczą, nie wnoszą nic do naszego pola. Tak, trąbi, zejdź, bo cię zaorzę.
Emy bardzo dużo wnoszą, bardzo dużo dają, jeżeli się oczywiście odpowiednio je stosuje, jeżeli się zastosuje ściśle do zaleceń, do dawek i do pory stosowania. Efekt jest, co możecie teraz zobaczyć, czterokrotnie zalane pola. Gleba jest w świetnej kondycji. Aż się błyszczy teraz. No jest wilgoć, jest dużo wilgoci. I dobrze, bo możemy pozwolić sobie na solidną orkę. Siejemy. Edziu sieje. Rośliny miododajne dla pszczół. Teraz wysiewa haber bławatek. Można kupić nasionka kilogramowe. Nasionka bławatka takie troszeczkę przypominają jak nasionka mniszka. Z tym, że mniszek ma te białe końcówki, tu są brązowe, ale mniej więcej jest troszkę podobny. I na tym areale będzie wysiewany, jest wysiewany bławatek. Środkiem będzie żmijowiec. To, co często pytacie się, jak mówiłam, że jest miód ze żmijowca, co to jest żmijowiec? Żmijowiec jest roślinką wieloletnią, która lubi stanowisko ogólnie takie nie za bardzo ma wymagania duże. Stanowisko może być troszeczkę mniej ubogie w składniki pokarmowe, chociaż no wiadomo, na lepszych będzie lepiej rosło i nasionka przypominają troszeczkę kaszę gryczaną. Jeszcze będziemy wysiewać, nie pamiętam jak to się nazywa, miodnik czy coś takiego. Właśnie wszystko pod pszczoły, żeby one później zbierały nektar, żeby zbierały pyłek. No i stąd później są różne gatunki miodu, bo też często pytacie się, jak taka roślina wygląda, skąd taki miód. Dużo właśnie roślin się wysiewa specjalnie pod pszczoły, facelie, haber bławatek, żmijowiec, miodnik. Za lasem w stronę Kaleńska jest dosyć dużo głogu, tam też pszczoły stawiamy, więc one noszą miód głogowy, a tu na łąkach jest dosyć dużo mniszka, <laughs> więc też jest i miód mniszkowy. Leśny, no to jak stoją i nie wiadomo co przyniosą, jak ule stoją oczywiście gdzieś na jakimś terenie, nie wiadomo co przyniosły wszystko, no to wtedy jest leśny, bo ciężko jest określić, jaki to jest miód.
Skowronki śpiewają i tradycyjny wysiew nasion. Tak to kiedyś wyglądało, na pewno wielu, wielu z Was pamięta takie czasy, gdzie chłop szedł i ręką wysiewał. Ja pamiętam taką wanienkę, nie wiem jak to się nazywało, szelka czy jak, ale to było metalowe na takim pasku przepasanym przez ramię i ona była na brzuchu. A Edzio przed chwilką mówił, że też była na początku płachcinka. No to też w starych takich filmach jeszcze można zaobserwować. Takie też przewieszone coś.
Każdy oglądał pancerny.
O, pancernych właśnie.
Ta sekwencja, no to se posiejemy, tak jak Gustlik powiedział.
Piękna sekwencja. Nie wiem, czy żeście słyszeli, bo Edziu nie ma mikrofona. No to se posiejemy, Gustlik mówił. Przepiękna scena i właśnie idą, czołg stoi, a oni idą przez pole i wysiewają. Może paść pytanie, <laughs> dlaczego nie siewnikiem, tylko ręką się bawi. To jest tylko kilogram, akuratnie bławatka. Wysiewa się go niedużo na hektar i nie ma do czego zaś zapinać siewnika. No nieraz tak jest, że właśnie mając siewnik, mając dużo pola, część wysiewa się z ręki, bo nie ma do czego zapiąć siewnika. <laughs> Piękny czas, jak tak człowiek sobie przypomni, bo też pamiętam, jak dziadek z tatą częściowo wysiewali, no myśmy już mieli później siewnik, był podciągnik, ale z początku był konny, ale też częściowo wysiewali ręką nasiona. Tak to wyglądało. Oczywiście pogoda musiała być ku temu bezwietrzna i może się pojawi kolejne pytanie, dlaczego bezwietrzna? Bo nasionka są leciutkie. Zależy jeszcze jakie, no pszenica była nasionem ciężkim, więc ten wiaterek taki nieduży zbytnio nie przeszkadzał, ale tak jak tu wysiewa bławatka, te nasionka są naprawdę lekkie. Powiewa i są momenty, że znosi. W jednym miejscu będzie go troszkę więcej, w drugim mniej, ale do nieba nie poleci, dokładnie.
Do nieba nie poleci.
Summa summarum, bławatek on da sobie radę. Edziu się śmieje, tak idziemy, rozmawiamy i mówi, kurczę, do czego to doszło, żeby zielsko siać na polu. Bławatek. Z jednej strony roślina miododajna, również i lecznicza dla nas ludzi, a z drugiej strony, no jeżeli rośnie w zbożu uprawnym, to jest jako chwast traktowana. I kiedyś, właśnie mówiłam przed chwilką do niego, <laughs> że pamiętam, W tym miejscu, jak stoi trzydziestka i ten krzak czarnego bzu, rosło zboże sąsiada, żyto. Żyto było prawie bez mała na 2 metry. Żyto dańkowskie. Zresztą chyba tylko takie wtedy było najpopularniejsze żyto. I pełno bławatka. Ileż tego bławatka tam było i konkol, rośliny miododajne. Nikt nie opryskiwał od zielska. Zielsko było likwidowane mechanicznie, była orka, bronowanie, kultywatorowanie i tak było w koło, w koło Macieju. Już ci sypnę. Proszę bardzo. I te chwasty po części były zlikwidowane. Dzisiaj są do tego środki. Koszty produkcji są dosyć duże i raczej nikt nie może z takich większych gospodarzy pozwolić sobie na to, żeby chwasty mieć na polu. I opryskują, a jak jest opryskane, nie ma już widoku bławatka, konkolu czy nawet maku czerwonego w zbożach. A my siejemy i będziemy mieli bławatka pod dostatkiem. No chyba że przyjdzie jakaś anomalia i go nie będzie. Czego póki co nie przewidujemy. A u nas ten widok jeszcze będzie, pszczoły będą miały co robić. Minęło troszeczkę czasu od ostatniego nagrania. Dla Was to jest tylko cięcie i zmiana ujęcia, ale bławatek i żmijowiec już wschodzą. I teraz zasadnicze pytanie, jak one wschodzą i które jest które. To jest bławatek, on ma takie liście troszeczkę wydłużone, lancetowate i raczej gładkie. Natomiast żmijowiec też ma liście wydłużone. Na pierwszy rzut oka mogą się wydawać podobne, ale różnią się i jak im się przyjrzy człowiek z bliska, to różnią się diametralnie. Liście lancetowate, takie dosyć gładkie, te z kolei są bardziej takie obłe i szorstkie. Mają tak jakby takie delikatne brodawki i włoski. Są wyczuwalnie szorstkie. To jest żmijowiec. Będę go pokazywać w dalszych fazach wzrostu i rozwoju, bo wielu z Was nawet nie wie, jak wygląda żmijowiec, jak on kwitnie i dosyć często, jak mówiłam o miodzie ze żmijowca, to pierwsze pytanie, a co to jest, jak to w ogóle wygląda? Na dzień dzisiejszy wygląda o tak. Żmijowiec, który w przyszłości będzie zamknięty w słoiku.
O ile oczywiście nic się nie wydarzy, bo po drodze, zanim zacznie kwitnąć, zanim pszczoły go zbiorą, to jeszcze ohoho i troszeczkę może się po drodze wydarzyć. Oby nie. Chaber i żmijowiec ładnie wzeszły. Póki co bardzo ładnie się rozwijają. Są to rośliny, które no, są dosyć wytrzymałe na warunki suchej gleby. Także no, jest szansa, że coś z tego będzie. Ziele też póki co wyłazi, ale tu nie ma większego znaczenia, bo to są rośliny przeznaczone na kwiat. Niektóre gatunki ziela również kwitną, a tu właśnie o to nam chodzi, żeby powstała łąka kwiatowa typowo z przeznaczeniem pod pszczoły, nie na zbiór nasienia. No i na koniec odwieczne pytanie, które co roku wraca jak przysłowiowy bumerang. System uprawy orkowy czy system uprawy bezorkowy? Tu powiem, że tak naprawdę mądrych nie ma. Zdań jest wiele i zdania są podzielone. Ja osobiście, co już niejednokrotnie w odcinkach mówiłam, że jestem za systemem uprawy orkowym. Tak robili nasi dziadowie, tak robili moi rodzice i tak też byłam uczona w szkole rolniczej, do której chodziłam, że orka jest najlepszym sposobem na uprawę gleby, bo napowietrza ją, zmienia jej strukturę, ale też nie jestem przeciwna systemowi bezorkowemu. Tym bardziej, że ostatnie lata, co wszyscy widzimy, mamy niesamowicie suche. Gospodarka wodna w glebie jest bardzo zachwiana, tej wody jest skąpo, znikoma ilość i musimy pod uwagę brać wszystkie czynniki, aby nie zaszkodzić tej glebie dodatkowej, bo jeżeli my mamy suszę, gleba jest sucha, w środku jeszcze jako taka wilgoć się znajduje, jeżeli pojadę pługiem, wykonam tą orkę, to wierzchnią warstwę suchą wrzucę na spód, a tą spodnią z jakąkolwiek jeszcze wilgocią wyrzucę na wierzch. I teraz spójrzcie, mając na wierzchu taką suchą warstwę, kiedy ja zrobię orkę, rzucę ją na spód, wyrzucę na wierzch tą wilgotną, ona przeschnie i będę w rzeczywistości miała taką warstwę suchą. Także orka musi być przemyślana. W tym roku, z racji tego, że w zeszłym roku mieliśmy z wiosny dosyć sporo opadów, 3 razy te pola były podtopione, potem przyszła w sierpniu powódź, były one zalane, one się napiły i na dzień dzisiejszy mamy tu jeszcze wilgoci bardzo dużo. I w związku z tym mogliśmy pozwolić sobie na solidną orkę, na wykonanie wszystkich zabiegów agrotechnicznych, jakie powinno się wykonać. Ale Rok temu, tamten rok też żeśmy orkę wykonali, ale rok wstecz, 2 lata z rzędu, też robiliśmy systemem bezorkowym. Ziemia była bardzo sucha, deszczy nie było praktycznie w ogóle w sezonie pożniwnym. Człowiek czekał jak kania tego dżdżu i no nie szło tam nawet pługa zapiąć, a co dopiero mówić, żeby to zaorać. I jak spadło troszeczkę tego deszczu, wierzchnia warstwa na tyle, o ile się zwilżyła, no to co, zapięliśmy talerzówkę, Jedziu poleciał w talerzówkę, zrobił tylko talerzówką taką no, prowizoryczną uprawkę i w to było wsiane. Tak 2 lata było, ale powiem Wam, że na dłuższą metę nie jest to tak bardzo korzystne. Co 2-3 lata jednak, nawet jeżeli uprawia się tym systemem bezorkowym, co 2-3 lata powinna zostać wykonana orka, chociażby po to, aby tą ziemię przewrócić, żeby tam głębiej dać trochę powietrza i co najważniejsze, wyrzucić szkodniki, bo też wiem już od znajomych, od kolegów, którzy od kilku lat uprawiają systemem bezorkowym, niestety zmagają się już z plagą gryzoni. Plaga myszy, plaga tych karczowników, tego wszystkiego jest na polu, bo niestety nie ma wywalania gniazd. Jeżeli idzie sprzęt do uprawy bezorkowej, on jest w stanie maksymalnie na tyle tą glebę zruszyć. Gniazda szkodników są na takiej głębokości. I jeżeli jest 2, 3, 4 lata z rzędu tylko bez orka, więc te szkodniki, gryzonie plęgną się do rozmiarów plagi. Jeżeli raz na kilka lat pójdzie pług, wyrzuci to wszystko na wierzch, wyrzuci gniazda i ptaki zrobią swoje, co trzeba i te szkodniki będą znacznie, ich populacja będzie ograniczona. Także jedno i drugie moim zdaniem ma swoje plusy i minusy. Wszystko trzeba dostosować do własnych możliwości, a przede wszystkim do warunków panujących, do potrzeb i oczekiwań gleby, żeby nie narobić więcej szkód jak pożytku. Także, kochani, tu nie ma co debatować, nie ma co się spierać, nie ma co obalać teorii, że to jest złe na rzecz tego lepszego. Moi dziadkowie zawsze mówili tak: nie zmieniaj dobrego na rzecz lepszego. Tak było i tak jest, ale no niestety taki mamy klimat, jak to się mówi, sorry, taki mamy klimat i musimy nagiąć się i dostosowywać wszystko do potrzeb tego klimatu. Także życzę Wam, żebyście Jak najmniej musieli kombinować, martwić się i zachodzić w głowę, jak do tej ziemi podejść, żeby to wszystko było prostsze, no i przede wszystkim, żeby mimo wszystko rodziło, bo to jest najważniejsze, czy zrobicie to orkowo, czy bezorkowo, żeby tej ziemi nie zaszkodzić i żeby mieć oczekiwany plon. Tego, kochani, Wam życzę. No i cóż, do następnego!